Jesteśmy w jedynym takim miejscu w Polsce, w pierwszej farmie miejskiej, która nie tylko produkuje żywność, ale również angażuje czynnik społeczny, edukacyjny, akademicki. Dba o tych naszych najmłodszych, bo te produkty trafiają do wrocławskich żłobków, i o tych najstarszych w D P S-ach, którzy potrzebują też dobrej, zdrowej żywności.
W tym roku Farma Miejska Wrocław to trzy i pół hektara. Do dotychczasowych ziemniaków, buraków, dyni i cukinii dokładamy marchew, fasolkę szparagową, kalarepę, pasternak oraz zioła. Dodatkowo oprócz żłobków i D P S-ów odbiorcami będzie dziesięć wrocławskich przedszkoli, co oznacza, że w sumie ponad cztery tysiące odbiorców. No i nowość, strefa edukacyjna, gdzie będzie ogród doświadczalny. Tam będziemy pokazywać, jak kompostować, jaki jest obieg wody, jaka jest rola gleby oraz roślin. Strefę edukacyjną finansuje nasz partner biznesowy firma InPost, za co bardzo dziękujemy.
Dotychczas w programie reintegracji społeczno-zawodowej na Miejskiej Farmie uczestniczyło osiemdziesięciu uczestników, z czego dwanaście osób podjęło zatrudnienie i utrzymuje to zatrudnienie na otwartym rynku pracy.
Farma miejska to nasz wspólny z miastem sukces. To działania, które wpisują się w strategię zrównoważonego rozwoju, strategię lokalnego rolnictwa, ekologicznej żywności.
Farma Miejska jest ewenementem nie tylko w Polsce, bo zazdroszczą nam tego również inne ośrodki europejskie. Także wielka duma dla Wrocławia i dla tych wszystkich ludzi, którzy codziennie tutaj pracują i tworzą to niesamowite rozwiązanie.